Tutaj mamy lampy do B M W E trzydzieści dziewięć, jednak zostały przerobione w ten sposób, że mamy zamontowane dwa mocne ringi oraz aż dwa projektory bilet, czyli każda, każdy z tych projektorów pełni dwie funkcje, zarówno świeci światłem mijania, jak i długim. Tak to sobie wygląda. Więc mamy B M W E trzydzieści dziewięć, model po liftingu. Lampa została przebudowana na właściwie całkowicie LEDową. Co ważne, jest to oryginał Hella. I mamy zamontowany projektor Koito biledowy, czyli w tym miejscu, gdzie była tradycyjna soczewka, mamy w tej chwili projektor już bez żarówki, bez przetwornicy.